Co jest grane, panie Mariuszu?
Co pan tam znowu usłyszał?
Prezydent Donald Trump przystąpił do reformowania Ameryki. Między innymi niedawno zamknął agencję, która właściwie finansuje różnego rodzaju wsparcie w różnego rodzaju krajach. Ta agencja nazywa się U S A I D. No my mamy nie najlepsze doświadczenia historyczne. Przez pięćdziesiąt lat byliśmy pod butem Związku Radzieckiego, który się wtrącał nam we wszystko, w politykę zagraniczną, politykę wewnętrzną. Byliśmy członkiem Międzynarodowego Paktu Obronnego, czy agresywnego bardziej. U nas nie odczuliśmy bezpośrednio agresji radzieckiej czy Związku Radzieckiego, no ale w wielu krajach, w Czechosłowacji czy na Węgrzech dochodziło wręcz do, do fizycznej wojskowej ingerencji w momencie, kiedy się pojawiały objawy buntu. Amerykanie wobec Polski nie używają absolutnie przemocy, a jak to jest w przypadku innych krajów?
Nie zgodziłbym się, że nie używają przemocy. Może bym tylko powiedział, zgodził się na coś takiego, że nie używają jawnie na masową skalę przemocy. To tak, ale absolutnie jest niewykonalne, niemożliwe, żeby nie używali przemocy, bo używają. Dodajmy chociażby słynne więzienia C I A w Polsce, z których się śmiano, jak Lepper to ogłaszał. Mówi, że jest idiotą. No nie, nie jest idiotą. Niestety miał dobre wiadomości tajnych służb, jeżeli dobrze pamiętam, to białoruskich. Wszystko szło z archiwów, z danych szpiegowskich z Moskwy, no bo to jest to samo w sumie. Na terenie Polski Amerykanie torturowali, może nawet mordowali ludzi bez wyroku, bez sądu, bez kontroli, więc to jest przemoc, no nie oszukujmy się. I były duże skandale zresztą z tym związane, zabijają swoich własnych obywateli, wywołują zamieszki, stosują celową manipulację medialną, dezinformację, masowo eskalując kłamstwa, co wyszło przy okazji chociażby tych Twitter Files, o których już wspominaliśmy w poprzednich audycjach. Stosują zamachy stanu, wywołują zamieszki, masowe naloty, zabijanie ludności cywilnej. To wszystko my wiemy i to jest w historii nowożytnej zapisane. Amerykanie, no nawet nie wiem, czy nie ośmieliłbym się powiedzieć, że wywołali najwięcej wojen w nowożytnej historii. No powiedzmy sobie konkretami. Wojna amerykańsko-meksykańska w latach pięćdziesiątych. Wojna amerykańsko-hiszpańska w latach dziewięćdziesiątych. Interwencja w Ameryce Łacińskiej, inwazja na Panamę, Dominikanie, w Grenadzie, w Gwatemali, wojna w Wietnamie oczywiście, słynna inwazja przecież na Grenadę, obalenie rządu. Tak samo w Panamie w osiemdziesiątym dziewiątym, tak samo w Iraku od dwa tysiące trzeciego do jedenastego. Mówimy o obalaniu legalnie wybranych władz często. Wpada obce państwo i przemocą, bombami, bagnetami obala władzę danego państwa.
No oczywiście Libia, Afganistan, Syria, tego jest dużo więcej, ale wymieniłem naprawdę rzeczy, które są oczywiste. Co się w zamian dostaje? No dostaje się kompletną biedę. Po wojnie w Iraku do dzisiaj ten kraj się nie podniósł, jakby jest tak źle jak nigdy. W najgorszych latach Saddama Husajna nie było tak źle ludziom, tak źle im się nie żyło, nie było takiej biedy, takiego upadku kraju. Poczytajcie, posprawdzajcie, bo wszyscy odtrąbili sukces. O, fajnie, obaliliśmy dyktatora, jesteśmy w cudowni. Patrząc na dane ekonomiczne, nie polityczne, bo mnie tym się nie interesuje, nie znam się na tym, to mówię, że jest skandalicznie gorzej, źle, tragicznie, ludzie umierają. Tak nie było. No jeżeli patrzymy na fakty, nie są piękne.
No w takim razie, panie Mariuszu, skoro przyjmujemy już za pewnik, że wielkie mocarstwa, Stany Zjednoczone, Rosja czy Chiny w polityce międzynarodowej oddziałują na, na, na słabsze kraje, manipulują krajami, społeczeństwami, choćby w czasie wyborów, wpływając na to, kto wygra wybory, kto będzie rządził. Co zrobić, żeby nie znaleźć się w grupie tych państw, krajów i społeczeństw, które są no, manipulowane, które są słabe, które stają się ewentualnie areną jakiejś rywalizacji wielkich mocarstw? I co zrobić, żebyśmy jako społeczeństwo byli odporni na manipulacje?
Nic. To jest moja jedyna odpowiedź, ponieważ to już się dawno stało, jest za późno. Mleko się wylało. No.
No ale są kraje, które z tym sobie jakoś radzą.
Jakie? Zna pan jeden przykład? Bo ja nie.
No chociażby te mocarstwa wielkie. <laughs> Społeczeństwa jakoś tam przynajmniej w większości funkcjonują.
Wie pan co? No ja nie znam takich państw. Powiem szczerze, ja nie znam takich państw. Koreę Północną, Rosję, które opierają się, one same są opresyjne, więc jakby gdzie są ci dobrzy, wie pan? <laughs> To jest fajne pytanie. Gdzie są ci dobrzy?
No może różnią ich zasady, w imię których działają. No jednak demokracja amerykańska różni się od demokracji chińskiej czy autorytaryzmu chińskiego.
Tak, mają inne metody, ale ja nie widzę wielkiej różnicy, bo, bo jeżeli pan jest niewolnikiem na polu, czy niewolnikiem w domu, to ciągle jest pan niewolnikiem. Oczywiście ten w domu ma fajnie, bo je więcej, lepiej, ładniej się ubiera, nie jest tak pewnie bity i tak ciężko nie pracuje. Tak, zgadza się. Ale ciągle jest niewolnikiem. Ja bym widział to tak, że świat bym podzielił na taką wielką plantację. Są kraje, są, są całe kontynenty, które są takimi plantacjami, gdzie ludzie żyją w totalnej nędzy, naprawdę nędzy upodleniu, że sprzedają swoje dzieci na różne straszne rzeczy, żeby przeżyć i żeby wykarmić pozostałe dzieci, dosłownie. To są przykłady no, udokumentowane ponad wszelką wątpliwość na gigantyczną skalę. To jest ten najniższy poziom, najgorszy poziom. Afryka, Azja Południowo-Wschodnia, Ameryka Łacińska. Tam się takie rzeczy dzieją i to, to jest standard.
I macie Państwo tych niewolników, którzy żyją w pokojach państwa, czyli mówimy o tych państwach dobrobytu, gdzie żyje nam się wygodnie, tak, ale pan nie może pojechać nigdzie, bo musi mieć pan wszędzie stempelek, pan jest wszędzie obserwowany, monitorowany, mogą pana zatrzymać na ulicy w dowolnym momencie, bo tak jest, nie może pan być bezpieczny na własnej, w cudzysłowie, ziemi, bo ta ziemia nie jest pana. Może wejść dowolny urzędnik, kiedy będzie chciał, może przelecieć dowolny samolot, przejechać dowolny pojazd, kiedy będzie chciał i pan nic nie ma do powiedzenia. Nie ma pan żadnej własności, bo każda własność może być w pięć minut zajęta przez urzędnika nad błędną decyzję, nieprawidłową decyzję, nielegalną decyzję urzędnika, ale pan nie ma nic do powiedzenia. Zresztą no, słynny COVID był wspaniałym dowodem na to, że nielegalne, łamiące fundamentalne zasady, konstytucyjne na przykład zasady, przepisy, czy nawet logiczne, czy nawet medyczne, czy nawet jakiekolwiek inne wytyczne, to jednak ktoś pana zmuszał do noszenia rzeczy albo nie, nie wpuścił pana na cmentarz do swoich bliskich. Tak było, my to wiemy i takie jest nasze życie. Żyje nam się wygodnie? Tak. Inni mają gorzej? Tak. Czy jesteśmy wolni? Nie.
No skoro prezydent Trump zlikwidował ten fundusz, sam się pozbawił pieniędzy na to, żeby manipulować innymi, to w takim razie oznacza, że, że on już z tego mechanizmu polityki rezygnuje i, i, i już Ameryka tego nie będzie robić?
Według mnie nie, zupełnie, wręcz przeciwnie, ale, ale to jest dużo cięższy temat, niż się wydawało. Wyłączył według mnie mechanizm, jaki posługiwali się jego przeciwnicy, bo to jemu szkodziło i wcale moim zdaniem nie miał na myśli pomaganiu komukolwiek, a na pewno nie nam. Tajne budżety służb były, są i będą, tylko pytanie, dla kogo działają i komu mają szkodzić. Pod tym wszystkim udało mi się odkryć rzeczy, które są tak szokujące. Może się okazać, że te wszystkie, w cudzysłowie, pozytywne zmiany, które Państwo postrzegacie, tak o, likwidujemy coś albo obnażamy coś, to tylko jest inne narzędzie najbogatszych elit, które chcą być wiecznie u władzy i marzą, żeby być jeszcze potężniejsze. Ale to mówię, to jest potencjalnie ciąg dalszy na dużo głębszym poziomie tego tematu, jaki dzisiaj Pan bardzo fajnie też wyciągnął na światło dzienne.
Panie Mariuszu, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Mariusz Stefaniak, ekonomista, finansista, nasz ekspert. Program prowadził Krzysztof Strauchman.